Myślę, że w Kościele w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat przykładaliśmy większą wagę do wiary niż do miłości.
in the church in the last twenty-five years, we have paid a lot more attention to faith than we have love.
Powtórzę to.
I'm gonna say that again. I think we've paid a lot more attention to faith than we have love.
Myślę, że przykładaliśmy większą wagę do wiary niż do miłości.
Maybe I'll even say it a third time.
Może powiem to nawet po raz trzeci. Myślę, że przykładaliśmy większą wagę do wiary niż do miłości.
I think we've paid a lot more attention to faith
Dlaczego?
than we have love.
Bo nauczyliśmy się, gdzie możemy użyć naszej wiary i zdobyć, czego pragniemy.
Why? Because we kind of learned where we could use our faith and get some things we wanted.
Lecz chociaż Bóg zaczął nas
But although God may have started to introduce us to faith by teaching us that, it's for a lot greater purpose than just to get your own way.
wprowadzać wiarę, ucząc jej nas, ma na celu większe sprawy niż tylko nasze własne.
We believe in Christ.
Wierzymy, że umarł za nas.
We believe he died for us. We believe he's our only hope of salvation.
Wierzymy, że jest naszą jedyną nadzieją zbawienia.
And if you don't, you certainly can get that settled right away by just inviting Christ into your life.
A jeśli nie wierzycie, możecie to natychmiast naprawić, zapraszając Jezusa do waszego życia.
Admit that you've been a sinner, that you want to turn away from sin.
Przyznajcie, że jesteście grzesznikami i że chcecie odwrócić się od grzechu.
I'm sorry, God, please come and live on the inside of me and save me.
Przepraszam, Boże, przyjdź proszę i zamieszkaj we mnie i zbaw mnie.
It's so simple that people miss it.
To takie proste, że wielu tego nie pojmuje.
So there's that faith that we have, but then we're supposed to learn to live by that faith, to exercise that faith in every single area of our life, and that takes a little bit of concentration and a little bit of focus.
Oto więc wiara, którą mamy. Ale potem mamy nauczyć się żyć tą wiarą, robić z niej użytek w każdej dziedzinie naszego życia, a to wymaga nieco koncentracji, nieco skupienia.
Faith dispels fear and worry.
Wiara rozwiewa obawy i zmartwienia.
Matthew six thirty says, don't worry about your provision.
Ewangelia według Mateusza sześć trzydzieści cztery. Nie troszczcie się zatem o jutro.
Each day has sufficient trouble of its own.
Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Nie troszczcie się o jutro, nie martwcie się o wczoraj.
Don't worry about tomorrow. Don't worry about yesterday.
Ćwiczcie się w wierze każdego dnia, dzień po dniu.
Exercise your faith each day, one day at a time. You know, I have things just like you do.
Też mam problemy, tak jak wy.
I've got a couple of situations right now that are going on that are a little bit tense and some areas where I'm responsible to take care of some situations that I don't even really know how I got into to start with, but you know how that goes.
Kilka bieżących spraw budzi mój niepokój, za kilka spraw jestem odpowiedzialna. Powinnam zająć się nimi, a nie wiem nawet, od czego zacząć, ale wiecie, jak to jest.
It's one of those why me things, you know, why, why do I have to be doing this?
To jedna z tych spraw, dlaczego ja, dlaczego ja mam to zrobić, ale tak czy inaczej to ja muszę tym się zająć.
But nonetheless, I'm in it. Gotta see it through. So, you know, things are going messy, and so you get up in the morning and you start to try to pray, and then you start thinking, well, you know, what about this and that?
Czasem sprawy toczą się źle i budzicie się rano, zaczynacie się modlić i rozmyślacie, a co z tym i co z tamtym?
And then just like you, I have to say, nope, I'm using my faith to live today.
Tak jak wy, muszę powiedzieć nic, przeżyję dzisiejszy dzień z wiarą. To, czego potrzebuję jutro, dostanę, gdy nadejdzie jutro.
I'll have what I need tomorrow when tomorrow comes.
Wszyscy musimy to robić.
We all have to do it. But you see, it's something that you have to do on purpose.
Ale widzicie, musimy to robić z jasnym zamiarem.
You purposely have to exercise your faith in those areas and learn how to talk to yourself if need be and remind yourself of scriptures like this.
Celowo ćwiczymy się w wierze w tych dziedzinach, uczymy się mówić do siebie w razie potrzeby i przypominać sobie odpowiednie fragmenty. Nie muszę troszczyć się o jutro.
I don't have to worry about tomorrow.
Z pewnością Bóg mnie kocha bardziej niż ptaki, a nigdy nie widziałam, by ptak siedział na gałęzi kompletnie załamany, bo nie wie, skąd weźmie kolejnego robaka.
Surely God loves me more than a bird, and I've never seen a bird sitting on a branch having a breakdown because he didn't know where his next worm was coming from. I mean, could you, I mean, God says the birds are fed.
Bóg żywi ptaki.
There's nothing more beautiful than the flowers, and God take care of them.
Nie ma nic piękniejszego niż kwiaty i Bóg troszczy się o nie, więc my też nie musimy się martwić o to, czy Bóg zatroszczy się o nas.
So we don't have to worry about God taking care of us either. But although we don't have to worry about it, we do need to release our faith for it.
Ale chociaż nie musimy się o to martwić, musimy okazywać naszą wiarę w to. I tu właśnie, jak sądzę, czasem się lenimy.
And you see, this is where I think sometimes we get lazy. It's like, a, oh yeah, God will take care of that.
Myślimy, no tak, Bóg zatroszczy się o to.
Well, have you asked him to?
A poprosiliście Go?
Have you prayed about it? Are you keeping your confession in line with what you say you believe?
Modliliście się o to? Czy wyznajecie to, w co, jak twierdzicie, wierzycie?
Those are our areas to exercise our faith, and if we do our part, God will never fail to do his part.
Oto dziedziny, w których musimy ćwiczyć się w wierze. I jeśli wypełnimy nasze zadanie, Bóg zawsze wypełni swoje. Jezus powiedział uczniom,
Jesus even told the disciples when they were fearful in the storm, if you had enough faith, you wouldn't be afraid of this storm.
gdy przerazili się burzą, gdybyście mieli wystarczającą wiarę, nie przestraszylibyście się wiatru, gdybyście nie zwątpili.
If you trusted me. Why does God let us go through things?
Dlaczego Bóg pozwala nam zmagać się z losem?
Because faith grows through experience with God.
Bo wiara wzrasta dzięki doświadczaniu Boga.
My faith is so much stronger now than it was thirty-six years ago when I really entered into a serious relationship with God.
Moja wiara jest o wiele silniejsza teraz niż trzydzieści sześć lat temu, kiedy naprawdę nawiązałam głęboką relację z Bogiem.
And I was a Christian a long time before I got serious.
A byłam chrześcijanką na długo przed tym, zanim zaczęłam traktować to poważnie.
Hello?
Mówię teraz do tych, którzy oglądają mnie w telewizji.
Come on, I'm talking to some of you watching me right now by T V.
Nie wyłączajcie odbiorników.
And don't turn the set off either. I was a Christian a long time before I got serious.
Byłam chrześcijanką na długo, zanim zaczęłam traktować to poważnie. Miałam wystarczająco Boga w sercu, by nie pójść do piekła, ale nie na tyle dużo, by odnosić zwycięstwa.
I had enough of God to keep me out of hell, but not enough to cause me to walk in victory. Come on. Don't just have enough of God to keep you from going to hell.
Nie wystarczy tyle Boga, by nie pójść do piekła.
Have enough to cause you to walk in victory so you can take somebody else to heaven with you.
Miejcie Go tyle, byście kroczyli zwycięsko, byście mogli kogoś wziąć do nieba ze sobą. Jestem szczęśliwa, że przezwyciężyłam to i pozwoliłam Bogu rozwinąć siebie.
Well, I'm sure glad that I pressed through and let God grow me up a little. Just, just last night, we had eleven hundred and two people receive Christ.
Ostatniego wieczoru tysiąc sto dwóch ludzi przyjęło tu Chrystusa. Tylko ostatniego wieczoru.
Just last night.
Przez wiele lat byłam chrześcijanką nie na serio, maszerującą do kościoła co tydzień i wracającą do domu.
I mean, I spent years as a not-so-serious Christian, marching off to church every week and going back home. As far as I know, nobody ever got saved because of my life.
Z tego co wiem, nikt nie został zbawiony dzięki mojemu życiu.
But boy, once you get serious with God,
Ale gdy zaczniecie traktować Boga poważnie, ćwiczyć się w wierze, by wierzyć we wszystko, co mówi,
once you really begin to exercise, exercise your faith to believe everything that he says, faith is a powerful force that can change many things in our life.
wiara jest potężną siłą, która może zmieniać wiele spraw w naszym życiu.
Faith heals the sick.
Wiara uzdrawia chorych.
No matter how much medicine's available to us today, and no matter how many medical treatments that we can get, let us not forget to first and foremost believe God to keep us healthy.
Nieważne, ile leków jest dziś dostępnych, nieważne, ilu procedurom medycznym możemy się poddać. Nie zapominajmy przede wszystkim wierzyć w Boga, by utrzymywał nas w dobrym zdrowiu.
Amen?
Amen?
And if you're not familiar with God's desire to heal the sick, go read Matthew chapter eight, the first seventeen verses, and you'll see he was healing people every time he turned around.
Jeśli nie wiecie o Bożym pragnieniu uzdrawiania chorych, przeczytajcie Ewangelię według Mateusza osiem, pierwsze siedemnaście wersetów. Zobaczycie, że uzdrawiał ludzi na każdym kroku.
But unbelief
Ale brak wiary może powstrzymywać go od tego, co chce zrobić.
can keep God from being able to do what he wants to do. Let's look at Matthew thirteen fifty-eight.
Ewangelia według Mateusza trzynaście, pięćdziesiąt osiem.
I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa,
And he did not do many works of power there because of their unbelief, their lack of faith in the divine mission of Jesus.
z powodu ich braku wiary w świętą misję Jezusa. Bóg działa cały czas, ale Jego czyny można przyjąć tylko dłonią wiary.
So God is working all the time, but what he's doing is received through the hand of faith. We have to release our faith and say, God, I believe your word, and I want to take that as my own.
Musimy okazywać wiarę i mówić: Boże, wierzę w Twoje słowo i chcę je przyjąć za własne.
So, some of the things that faith does.
Oto, czego dokonuje wiara.
Faith receives provision.
Wiara zabezpiecza nasz byt.
Faith saves us from sin.
Wiara zbawia od grzechu.
Faith can cause us to live completely free from guilt.
Wiara może sprawić, byśmy żyli bez wyrzutów sumienia.
Wow. Faith fills us with the Holy Spirit.
Wiara wypełnia nas Duchem Świętym.
By faith, we can believe that we are pleasing to God, even in our imperfect state.
Dzięki wierze możemy wierzyć, że jesteśmy mili Bogu, nawet tak niedoskonali.
Faith purifies the heart, it sanctifies the person, it brings revelation, it justifies us, it gives us access into the presence of God.
Wiara oczyszcza serca, uświęca ludzi, przynosi objawienia, usprawiedliwia nas, pozwala doświadczyć obecności Boga.
By faith, we're made right with God.
Poprzez wiarę stajemy się jednością z Bogiem. Bóg daje nam pewność i bezpieczeństwo.
Faith gives us security and confidence. It brings blessing.
Syła błogosławieństwa.
It brings hope. It produces good works.
Przynosi nadzieję, rodzi dobre uczynki, buduje.
It edifies. It keeps us true to God, and it quenches all the fiery darts of the enemy.
Dzięki niej trwamy w prawdzie i ona gasi wszystkie ogniste pociski złego. Ale w liście do Efezjan sześć czytamy: podnieście tarczę wiary.
Ephesians six says, lift up the shield of faith.
Nie napisano wleczcie ją za sobą.
It doesn't say drag it along with you.
Nie napisano nawet: dobra, mam tarczę.
It doesn't even say just,
Tak, szefie, mam tarczę.
yep, got my shield.
Jestem kobietą wiary.
Yes, sir, got that shield of faith. Whew, I'm a faith woman. Yeah, well, are you lifting up the shield of faith when one of those fiery darts is,
Macie unieść tarczę wiary, gdy nadlatuje jeden z tych ognistych pocisków.
here comes another lie.
Oto kolejne kłamstwo.
I don't believe that.
Nie, nie wierzę w nie. Oto kolejny atak.
Here comes another attack.
Nie, nie wierzę w to.
No, I don't believe that.
List do Efezjan sześć szesnaście.
Ephesians six sixteen.
Chyba wam to zostawię na widoku.
I think I'll just leave that there for you guys to see. Ephesians six sixteen in the Amplified says, lift up over all the covering shield of saving faith, upon which you can quench all the flaming missiles of the wicked one.
Efezjan sześć szesnaście w tłumaczeniu rozszerzonym. Podnoście wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego.
In the King James says, above all.
W Biblii Króla Jakuba jest napisane nade wszystko. Powiedzcie nade wszystko.
Can somebody say above all?
Nade wszystko biorąc tarczę wiary, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego.
Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked one. But once again, that, sh- that shield, faith can do us no good if we don't pick it up, lift it up, release it, let it go.
Podkreślę to jeszcze raz. Ta tarcza, wiara, nie na wiele nam się przyda, jeśli jej nie weźmiemy, nie uniesiemy, nie okażemy, nie uwolnimy. A jak się okazuje wiarę?
And how do we release our faith?
Poprzez modlitwę, przez wyznawanie, przez wypełnione wiarą, mającą źródło w Bogu uczynki.
Through praying, through saying, and through faith-filled, God-inspired action.
Nie jakieś uczynki, ale wypełnione wiarą, mające źródło w Bogu uczynki.
Not just any kind of action, but faith-filled, God-inspired action. What does the Bible say in James one?
Co Biblia mówi w liście Jakuba dwa dwadzieścia sześć?
Faith without works is dead.
Martwa jest wiara bez uczynków.
Not works of the flesh, but the works that God tells us to do.
Nie uczynków z ciała, ale uczynków, które polecił nam Bóg.
So therefore, we see we cannot be lazy.
Dlatego widzimy, że nie możemy być leniwi. Powiem wam, że nie wystarczy chodzić do kościoła i zasiadać w ławce.
Can I tell you, it's not enough to go to church and park your little bottom on a pew.
To nieważne.
I don't care. You can go four times a week and have somebody else who's put out all the effort and hasn't been lazy, feed you the Word of God, spoon feed you the Word of God, and then you march out and go back home and march back the next week to get another feeding.
Możecie chodzić cztery razy w tygodniu, by ktoś za was podjął wysiłek i nie był leniwy, karmiąc was Słowem Bożym. Łyżeczka po łyżeczce, a potem wy wymaszerujecie, pójdziecie do domu i wrócicie po tygodniu po kolejną porcję.
That is not gonna be enough.
To nie wystarczy. To początek, ale to nie wystarcza.
It's a beginning, but it's not enough. It's good, but it's not enough.
To dobre, ale niewystarczająco dobre. No to co mam robić?
Well, what do you want me to do? Well, you can start by taking some notes or buying a recorded copy of the messages that you hear and then go home and study some more yourself.
Możecie zacząć od robienia notatek, kupić sobie nagranie wysłuchanych kazań, wrócić do domu i postudiować na własną rękę. Słuchanie kogoś innego powie wam coś na jednym poziomie, ale kiedy studiujecie, ta informacja może stać się dla was objawieniem.
Hearing somebody else tell you something is one level, but when you study, that information can become revelation to you.
Nie bądźcie przez całe życie osobą, o którą trzeba się troszczyć.
Don't be the person all your life who needs to be ministered to. Come on, let me say it again.
Powiem wam to jeszcze raz. Czas, by niektórzy dokonali przeistoczenia.
It's time for transition for some of you.
Chcemy służyć ludziom, ale nie bądźcie osobą, która przez całe życie musi otrzymywać posługę duszpasterską.
It's, you know, we want to minister to people, but don't be the person who all your life needs to be the one that's receiving the ministry.
Bądźcie tymi, którzy pomagają innym.
Be the one who's helping somebody else. And not only that, I can say I think we get to a certain point in receiving where we can't even receive anymore if we don't start giving out.
Co więcej, powiem wam, że sądzę, że docieramy do takiego punktu, w którym nie możemy już otrzymać więcej, jeśli nie zaczniemy dawać. Wiara bez uczynków jest martwa.
Faith without works is dead. Has no power.
Nie ma mocy. Żadnej mocy.
No power at all.
Wiara powinna zawsze poprzedzać uczynki.
Faith should always come first before works,
Ale nie możemy zapominać o samych uczynkach, a to wymaga wysiłku, nieprawdaż?
but we can't leave out the works, and that takes an effort, doesn't it? How many of you know that doing the right thing takes an effort?
Ilu z was wie, że spełnianie dobrych uczynków wymaga wysiłku?
Come on, don't just have enough faith to keep you out of hell.
Nie miejcie tylko tyle wiary, by nie pójść do piekła.
Have enough faith to start releasing it to walk in victory
Miejcie głęboką wiarę, zacznijcie ją okazywać, by kroczyć zwycięsko i być błogosławieństwem dla innych.
and to be a blessing to somebody else.
Sądzę nawet, że żadnego dnia nie powinniśmy przeżywać, nie mogąc powiedzieć, jestem szczęśliwy, Boże, że pozwoliłeś mi dziś być błogosławieństwem dla tego i tego.
I don't even really think that we should get through one day without being able to say, I'm so glad, God, that you allowed me to be a blessing to so-and-so today. I was able to encourage.
Mogłem dodać mu otuchy, mogłem go podnieść, mogłem zaspokoić jego potrzeby, mogłem podzielić się z kimś wiarą.
I was able to lift up. I was able to meet a need. I was able to share my faith with somebody. Lazy Christians will never stay protected from the plots and plans of Satan.
Leniwi chrześcijanie nigdy nie będą bezpieczni od podstępów i planów szatana.
Lazy is a good word, isn't it?
Leniwy to dobre słowo, prawda? Drugi list Piotra jeden pięć.
Second Peter chapter one, verse five says, employ every effort in exercising your faith.
Dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę. Dołóżcie wszelkich starań.
Employ every effort.
I dlatego właśnie uzupełnijcie staraniem Boże obietnice, by Bóg mógł ich dotrzymać.
For this reason, adding your divine diligence to the divine, adding your diligence to the divine promises.
Macie Boże obietnice, ale On mówi, dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, doskonałością, determinacją,
So we have the promises of God. But he says, now employ every effort in exercising your faith to develop virtue, excellence, Resolution, Christian energy.
chrześcijańską energią i potem mówi kolejne rzeczy, ale chcę podkreślić, że musicie podjąć wysiłek, by ćwiczyć się w wierze.
And then he goes on to say some other things. But my point is, is that you have to make an effort to exercise your faith. Hope is a good thing, but if hope is just kind of like, I wish, hope is a very close relative of faith, and I don't think you can have faith without hope, because hope is a positive expectation that something good is gonna happen.
Nadzieja to dobra rzecz. Ale jeśli nadzieja to tylko chciałbym, nadzieja jest bliską kuzynką wiary i nie sądzę, by możliwa była wiara bez nadziei, bo nadzieja jest pozytywnym oczekiwaniem, że zdarzy się coś dobrego, więc trzeba ją mieć, zanim zacznie się okazywać wiarę.
So you have to have that before you're even gonna release your faith. But a lot of people don't have any of that. They just wish.
Wielu ludzi nie ma jej jednak za grosz, oni by tylko chcieli.
I wish I had.
Chciałbym mieć. Nie trzeba nam koncertu życzeń, tylko kręgosłupa moralnego.
We don't need wishbone, we need backbone. We need to be able to stand up and say, I'm gonna do my part through the power of God.
Musimy wstać i powiedzieć, wykonam swoje zadanie umocniony przez Boga.
Get up every morning and take ten, fifteen minutes
Wstańcie z łóżka każdego ranka i poświęćcie dziesięć piętnaście minut, by podziękować Bogu za to, co robi, oddać Mu chwałę, okazać wiarę, że dostaniecie, czego wam trzeba tego dnia, choćbyście jeszcze nie wiedzieli, czego wam trzeba.
to thank God for what he's doing and to praise him and to release your faith for what you know you need that day and what may come up that you don't even know that you need.
I okażcie wiarę, wychodząc w świat i zachowując się jak chrześcijanie.
And release your faith and get out in public and act like a Christian. Spend time in the presence of God and ask to be filled with the power of the Holy Spirit.
Spędzajcie czas w obecności Boga i proście, by was wypełnił mocą Ducha Świętego. Uwielbiam list do Efezjan trzy.
I love Ephesians three that says, Paul prayed that they would be filled in their inner man,
Paweł modli się, żeby pozwolił wam według bogactwa swej chwały przez Ducha swojego umocnić w sobie wewnętrznego człowieka.
that the Holy Spirit would indwell their innermost being and personality.
Nie wiem jak wy, ale znam takich, którym przydałby się potężny zastrzyk Ducha Świętego.
I don't know about you, but I know some folks could use a good shot of the Holy Ghost in their personality. You know, trusting God is one of the most important things that we need to learn to do.
Ufność w Boga jest jedną z najważniejszych rzeczy, których musimy się nauczyć. Gdy ufamy Bogu, doświadczamy pokoju, a owocem pokoju jest radość.
When we trust God, it releases peace. And when we have peace, we have joy.